Cześć moi widzowie, to ja, wasza Harley. Jak po tytule możecie się domyśleć, to jest shopping. Tak, właśnie. W końcu nadeszła ta chwila, w którym nagram shopping. Yeah. I pewnie jesteście zdziwieni, czemu nie ma Tris. Postanowiłam, że skoro mam te dwie maskotki kanału, ją i tego pet shopa, którego teraz mam w ręku, no to teraz trzeba wziąć innego, czyli tą moją drugą maskotkę kanału. Więc dobra, nie będę wam się tutaj tłumaczyć, ani nic poza tym. Co ja gadam. Dobra, nieważne, już nie przedłużam i przejdźmy do pet shopów. Pierwszym pet shopem to jest oto taka świnka. Wymieniłam się z nią z koleżanką o ma dziurkę. O, tak się prezentuje, ma znaczek LPS. I ogólnie <laughs> jest ciekawą świnką. Tak, ciekawą. <laughs> Co ja gadam. Dobra, przejdźmy do następnego pet shopa. Kolejnym pet shopem jest właśnie taki okoliczek, o którym bardzo chciałam się z nią wymienić. I sorry za moją lampkę, ale ona jest taka jakby zepsuta, więc przepraszam za takie światło. I ten króliczek ma dziurkę. Tak się prezentuje, ma znaczek LPS. I no, tak wygląda. Kolejnym petkiem jest właśnie taki kolejny króliczek, ma znaczek LPS. Natomiast ma takie puchate uszy fajne. Ma dziurkę i tak się prezentuje. Dita, ditam! Oto ta shorthairka, tak. Ta przepiękna shorthairka właśnie. Może nie taka przepiękna, jak wam się wydaje, ale ja bardzo chciałam ją mieć i strasznie mi się podoba. Więc tak się prezentuje. O. Właśnie jest taka brokatowa i tak się po prostu prezentuje. Nie ma znaczka LPS, a nie, ma. Tu jest znaczek LPS. I ma ona dziurkę. I u mnie ona się nazywa Emma. Dobrze, więc teraz jest oto właśnie nadchodzi taka paczka, której właśnie przed chwilą zamazałam dane. O, przepraszam, muszę światło ustawić. O. Właśnie zamazałam jej dane. Mam nadzieję, że pet shop nie będzie zamazany. Jest to kotek Sphinx, o ile dobrze mówię. O, i właśnie tak się prezentuje ta paczuszka.
O, już pokazuję. Tak. I tak wiem, moim tłem jest zeszyt szkolny. Dobrze, więc możemy się zabrać do odpakowywania. O, tu już rozerwane jest trochę, ale dobra, nic. O, szybko się oderwało. Kurde, tło mi spadło. A! Moje tło! Ech. O, stoi. Dobra. Więc w środku jest petek. O matko, ona jest taka śliczna, nie mogłam się doczekać. O. Dobra, tu damy paczkę. Na bok. O Boże. Tak. To jest właśnie ten kotek. O ile dobrze mówię, Sfinks. Oj, wezmę tą paczkę tam. Właśnie to jest ten kotek. Przepraszam, ale muszę złapać ostrość. O, dziękuję. <laughs> I tak się prezentuje. Ma dziurkę, znaczek LPS. Ona jest po prostu prześliczna. Marzyłam o takim kotku, lubię takie kształty kotków, sfinksów, naprawdę, a właśnie ona mi się podobała najbardziej, tak jakby. No i tak się prezentuje. Moim zdaniem jest bardzo, bardzo śliczna. I mi się ona podoba. <laughs> Jeszcze nie mam dla niej imienia, więc możecie pisać w komentarzach, bo dla niej nie mam imienia. Dla tej świnki nie mam imienia i dla tego króliczka. Więc możecie pisać w komentarzach jakieś imiona dla tych tu pet shopów. I to <laughs> na dzisiaj to już tyle z tego shoppingu, więc do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!